Cześć, witam się z Wami dzisiaj bardzo serdecznie w moich planach czytelniczych na wakacje. Przygotowałam piętnaście książek i mam dosyć mało czasu, żeby Wam to nagrać, bo około trzydziestu minut maksymalnie, więc nie będę przedłużać i po prostu zacznę. Jest tu dużo książek nie moich, w sensie z nie moich półek, ponieważ chcę zejść z książek, które mam pożyczone, yy, dlatego może zacznijmy od tych, które są yy, za zakład z moją siostrą. Jeżeli nie wiecie, no to zakład polega na tym, że która z nas przeczyta więcej książek w miesiącu, wybiera tej kolejnej książkę, która, którą musi przeczytać. No i jeżeli nie przeczyta w danym miesiącu, no to godzina jakby takiego usługiwania sobie nam się należy, więc tak, ja w tym miesiącu wygrałam, by the way, w czerwcu, więc fajnie. Dobra, zacznijmy. Porwaną pieśniarkę to jest akurat moja książka, natomiast moja siostra kazała mi ją przeczytać, więc tak. Wydaje mi się, że ta książka jest o tym, że przyje-, w sensie, że żyje jakaś dziewczyna, która jest tak zwaną pieśniarką, czyli śpiewa. Bo ja kiedyś czytałam pierwszy rozdział i w tym pierwszym rozdziale chyba było, że ktoś ją porwał albo ktoś ją ogłuszył, jak ona jechała y, koniem, z tego co wiem. Tak czy siak, Daniel L. Jensen czytała mi jedną książkę, była to książka Królestwo Mostu i bardzo mi się podobała, więc nie mogę się doczekać tej książki, ponieważ no jakby Daniel L. Jensen, tamta była wspaniała i z tego co wiem, po prostu Daniel L. Jensen słynie z mm, budowania bardzo dobrych wątków politycznych i, i takich, wiecie, yy, pomiędzy, zawirowań pomiędzy na przykład dwoma yy, państwami, bądź tam ogólnie światem, coś takiego. Tak czy siak chciałabym przeczytać, natomiast nie wiem nic o tej książce. Mm. Kolejna książka to Złodziej dusz Anety Jadowskiej. Ja już ją zaczęłam. Jestem na dwudziestej trzeciej stronie zaskakującej. No i będzie to y, kryminał z wątkami y, takimi magicznymi, ponieważ główna bohaterka Dora Wilk jest wiedźmą, natomiast nikt o tym nie wie, y, ponieważ y, żyje normalnie w świecie dla ludzi, tak? W takim naszym normalnym świecie i musi to ukrywać. Y, no i dopiero tam, kiedy nikt nie widzi i kiedy spotyka się z ludźmi, którzy też mają takie moce i którzy o tym wiedzą, y, dopiero wtedy może ujawniać się jako wiedźma. Natomiast wiecie, to nie jest taka wiedźma z długim nosem czy coś tam, tylko po prostu ma ona magiczne moce, <clears throat> które często pomagają jej w śledztwie. No i to w sumie tyle. To jest y, historia, przynajmniej na razie, na początku y, zabójstwa starszej pani, której nikt nie lubił, a ktoś ją zabił. Zwiadowcy, tom drugi, y, Płonący most od Johna Flanagana.
Ogólnie nie zaczęłam tej książki, to jest zakładka, którą po prostu sobie włożyłam. Czytałam pierwszy tom, chcę powrócić do tego świata, do tych bohaterów. To jest... Pierwszy tom był moją komfortową książką. To była książka, której w tamtym momencie potrzebowałam i, i po prostu chcę kontynuować e, dalsze losy Willa i Halta, bo ich relacja, mimo że trudna i czasami mm, przemilczana, to jednak była piękna. No i ostatnia książka jest to Gliniany Most, w sensie ostatnia książka z tego zakładu Markusa Zusaka. To jest, myślę, książka głównie o relacjach, relacjach międzyludzkich i nie mam zielonego pojęcia, jaka jest fabuła. Natomiast to również jest moja książka i ja Markusa Zusaka czytałam Złodziejkę Książek i jak zobaczyłam Gliniany Most, to wiedziałam, że chcę kupić tą książkę, kupiłam ją. No i mam. Bardzo chciałam ją przeczytać, nie mogłam się zmotywować, więc myślę, że teraz się zmotywuję. Mm, no tak, ogólnie mam ochotę na tą książkę, bo wiem, że to, myślę, będzie właśnie takie mm, relacje, wchodzenie w psychikę ludzką i takie różne zachowania ludzi, ale to zobaczymy, jak już zacznę to czytać. Yy, plus no, trochę to jest stron, tak? To jest no pięćset stron około, więc dosyć sporo, ale na pewno w te wakacje bardzo, bardzo bym chciała. Kolejna książka jest to Żołnierze Wyklęci, yy, którą napisała Joanna Wieliczka-Szarakowa. No, jest to o żołnierzach wyklętych. Myślę, że nie ma tutaj dużo mówić. Są tutaj różne postacie żołnierzy wyklętych, którzy... No, są zdjęcia, są opisane, myślę, ich, ich losy i, i pokrótce ich historia. I no, to jest historyczna książka, którą pożyczałam od taty i chciałabym mu ją oddać, a w ogóle to tak, sama ją mu kupiłam. E, dałam mu to ją, ją na jakąś okazję i bardzo mu się podobała, więc myślę, że mi też się spodoba, bo ja też lubię takie mm, historyczne rzeczy i druga wojna światowa, bardzo interesujący dla mnie temat. Dalej mam Narzeczoną nazisty Barbary Wysoczańskiej i ja kiedyś byłam na stronie sto trzydziestej tej książki, słuchajcie. Natomiast ją odłożyłam, bo średnio mi się podobała, ale pożyczyłam ją w papierze, bo czytałam ją w e-booku i pożyczyłam ją w papierze od mojej mamy i, i też bym chciała jej to oddać. To również jest historia osadzona w, drugiej woj- w czasach drugiej wojny światowej. Natomiast jest to kompletnie fik- fikcja literacka i wiem, że pierwsze sto trzydzieści stron bardziej wyglądało mi na, na typową obyczajówkę niż na coś z wątkami historycznymi i, i to mi się nie podobało. Ja się trochę na coś innego yy, nastawiałam i nie dostałam tego, ale może dalej będzie lepiej. Tak czy siak chcę przeczytać, bo jak już zaczęłam, to chciałabym skończyć.
No i kolejna książka to jest książka, o której sporo opowiadałam w book haulu ostatnim, czyli dwanaście życiowych zasad Antidotum na chaos Jordana B. Petersona. No, jest to książka, jest to poważna książka. Ja wiem, że to jest dwanaście zasad, którymi człowiek według Jordana Petersona powinien się w życiu kierować i jest to dużo bardzo psychologicznych rzeczy, ale w dosyć prosty sposób mi się wydaje pokazanych. Jest to książka, którą polecił mi mój chłopak, bo on ją czytał po angielsku. Dlatego ja też chciałam się zabrać za tą książkę, ponieważ no, on mi tyle zachwalał o tej książce i powiedział, że jak mam przeczytać jedną książkę, to muszę ją przeczytać i tak dalej, więc no zakupiłam. Dosyć sporo zapłaciłam za tą książkę, ale kupiłam, jest solidnie wydana i, i mam nadzieję po prostu, że, że również wyciągnę z niej tyle, ile on, bo bardzo często odwołujemy się do tej książki w naszych rozmowach, w sensie on się odwołuje, więc tak. Kolejna książka jest również moją książką i jest to Daisy Jones and the Six Taylor Jenkins Reid. Ta książka była popularna, bardzo, bardzo popularna kiedyś, myślę, że z dwa albo trzy lata temu. Myślę, że z rok temu wyszedł serial, więc tak. To jest historia dziewczyny, która... To jest historia w ogóle, książka jest prowadzona w formie wywiadu. Jest to historia o dziewczynie, która w ogóle, nie o dziewczynie, ale o całej grupie y, ludzi, którzy stworzyli zespół i tutaj mamy również pokazany rozpad tego, tych zespołów. Kiedyś, właśnie te parę lat temu, bardzo, bardzo czytana była ta książka, polecana. A Taylor Jenkins Reid jest bardzo polecaną autorką i znaną. Ogólnie sama historia mega mnie ciekawi. Ciekawi mnie, czemu tyle ludzi się nad nią, w niej zakochiwało po prostu i no. I myślę, że będzie to też taka dosyć lekka książka, a po tych książkach wcześniejszych, jak mogliście zobaczyć, przeważają książki ciężkie, a no jednak w lato trochę lekkich książek też bym chciała przeczytać. I w ogóle teraz patrzę, słuchajcie, że yy, patronaci medialni to jest yy, Talking Loud, Kombook i Book Reviews by Anita. Wszystkich ich obserwuję na Instagramie i oglądam na YouTubie Anitę, więc tak. Tylko, tylko czytać. Kolejną książką również jest cegła, bo jest to Diuna Franka Herberta i jest to książka, która ma około siedemset stron. Ale to nic. Ja mam tą książkę na półce od dwóch lat, tak mi się wydaje, i, i w tamtym roku również planowałam ją przeczytać w wakacje, no nie udało się. Chcę ją przeczytać teraz, ponieważ wiem, że do tej książki muszę się skupić i wiem, że y, to będzie przeprawa dosyć ciężka, natomiast Diuna nie bez powodu jest tak bardzo zachwalana i po prostu to jest Książka wiele razy nagradzana, jest Frank Herbert, jest tak naprawdę, wydaje mi się, że już no, współczesnym y, klasykiem tak naprawdę, w sensie autorem, który napisał właśnie współczesny klasyk, jakim jest Duna. Plus zaczęłam kiedyś film i, i bardzo bym chciała przeczytać książkę, żeby później obejrzeć film, bo film na początku był dla mnie dosyć niezrozumiały, a myślę, że jakbym przeczytała tą książkę, to wiele rzeczy by mi się rozjaśniło. Homo Deus, krótka historia jutra, Yuval Noah Harari. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam. Także tak, Harari jest myślicielem, tak mi się wydaje, takim filozofem mm, współczesnym. No i jego książka, no tutaj jest dużo, myślę, o człowieku, o, o po prostu jakby budowie ludzkiej, jak i o historii ludzkiej. Ta książka również kiedyś była bardzo popularna, myślę, że nadal jest dosyć. Mm, jak i również jego książki, jak na przykład te, te Homo Deus, później Sapiens. I, i no, i tak jak widzicie, też kiedyś miałam w planach zacząć czytać, ale no nie zaczęłam. Mm, również jest to ciężka, myślę, przeprawa, ale tyle leży na mojej półce i tyle razy mówiłam, że chcę ją przeczytać, że mam nadzieję, że w końcu uda mi się to. Stephen King, e, Znalezione, niekradzione. <clears throat> Jeżeli chodzi o mnie, to to jest kolejna moja książka, natomiast ja ją dostałam od taty, ale nie pożyczyłam, tylko dostałam. On jej nie dokończył, nie był w stanie jej dokończyć, tak mu się nie podobała, e, więc ja powiedziałam, że dobra, tato, to daj, ja ją przeczytam z chęcią, przeczytam coś Stephena Kinga, dokończę i powiem mu wtedy, jak się skończyła. E, no, to jest, słuchajcie, pięćset stron, prawie czterysta pięćdziesiąt, więc e, nie wiem, kiedyś czytałam, zaczęłam e, Misery chyba? Stephena Kinga? Nie wiem, jakąś książkę Stephena Kinga kiedyś zaczęłam. Zaczęłam ją czytać i nie wiem w sumie czemu nie dokończyłam. I to była książka pożyczona i ja ją chyba miałam bardzo długo i, i nie chciałam się jej czytać, bo była powolna, ale z drugiej strony sama historia mnie zaciekawiła. Więc ogólnie Stephen King jest dosyć popularnym autorem i chciałabym po prostu yy, poznać jego twórczość, plus to jakby ta misja w mojej głowie, że kurczę, przeczytaj i powiedz tacie, jak się zakończyło, jest na tyle zachęcająca mnie do czytania, że naprawdę mam dużą, dużą ochotę i, i motywuje mnie to. Książę Mafii, yy, Matty Rocks, ale jest to polska autorka, z tego co wiem, yy, ponieważ jest to książka wattpadowa. Ja takich książek nie czytam, ale to jest książka, którą ja na Wattpadzie przeczytałam kiedyś, którą śledziłam z każdym rozdziałem, przy której jest jeden rozdział, który dobrze pamiętam, przy którym zawsze się śmiałam. Przepraszam Was za dźwięki, natomiast tu jest tak gorąco i ja muszę mieć otwarte okno, bo mi nie wytrzymało po prostu. E, więc tak, jest tutaj ogólnie, no, Romans, wątki mafii. Myślę, że to wystarczy Wam, żeby to przeczytać. Wiecie, przyjeżdża taka szara myszka do szkoły, no i już pierwszego dnia wpada i wchodzi w drogę temu jednemu najpopularniejszemu chłopakowi w szkole, który jest hot, ale do którego nikt nie ma podjazdu. No, także tak. No, słuchajcie, ja mam mega uśmiech, jak już możecie zresztą zauważyć, jak mówię o tej książce. Mam dużą ochotę, żeby ją przeczytać, więc no jakby czemu nie? W sensie czemu nie? Ja byłam jako dwunasto- albo trzynastoletnia dziewczyna. Uważam, że przeczytałam ją za wcześnie, ale zakochana w tej książce. Yy, I bardzo tutaj, poczekajcie, bo ja nie pamiętam, jak miał na imię mężczyzna. Bardzo z Samuelem, Jezu, to był taki crush mój totalny wtedy. No, więc tak. No po prostu kupiłam ją, bo ją kiedyś czytałam i kupiłam za dosyć sporą cenę, bo kupiłam za cenę okładkową, więc to dosyć drogo. Natomiast będzie czytane i muszę to przeczytać w te wakacje, bo po prostu już nie wytrzymam. Nick i Charlie Alice Oseman, no to jest po prostu taka nowelka y, do historii Heartstopper. Tutaj chłopacy, y, z tego co pamiętam, będą się mierzyli z rozstaniem, bo chyba y, Charlie wyjeżdża, a nie, chyba Nick wyjeżdża na studia? Nie, nieważne, nie pamiętam. Tak czy siak, króciutka książeczka, którą mam już długo, długo na sobie. Jest to książeczka mojej siostry, na sobie, na swojej półce. <laughs> Jest to książeczka mojej siostry i no chciałabym przeczytać ją teraz, bo myślę, że będzie to szybka lektura. Ja ją kiedyś zaczęłam, nie skończyłam i pamiętam, że z tego, jakby z moich przemyśleń wynikało to, że styl Alice Oseman w komiksach tak, a w książkach no niekoniecznie, ale po prostu chęć poznania mm, pobocznych historii Nicka i Charlie'ego, bo nie, jeżeli nie wiecie, to jestem zakochana w Heartstopperze, uwielbiam tą serię, mm, no i po prostu chęć poznania ich innych losów, nawet w takiej jakiejś książeczce, yy, zachęca mnie po prostu. Ostatnie dwie książki to Przyjmując Wszechświat Jennifer Niven. Jest to autorka Wszystkich Jasnych Miejsc. Myślę, że ta Wszystkie Jasne Miejsca będą Wam bardziej znane, ponieważ jest dosyć popularny film na Netflixie. Natomiast ja ani nie oglądałam filmu, ani nie czytałam tamtej książki, ani nie czytałam tej książki. To również jest książka mojej siostry, którą kiedyś pożyczyłam. No i tak. Jest to historia o jakby... Poczekajcie, bo ja nie pamiętam imion. O Libby, która jest dosyć otyłą osobą, ponieważ po, śmierci, po śmierci jej mamy po prostu yy, zajadała się w czterech ścianach i była nazywana najgrubszą dziewczyną w Ameryce. Natomiast Jack jest to bardzo popularny chłopak, który jest bardzo inteligentną osobą, Ale po prostu nie rozpoznaje twarzy ludzi i, i nikt o tym nie wie i nikt nie wie, z jakim problemem tak naprawdę on się boryka. Więc tak, tak szczerze nie wiem, czemu ją wzięłam. Chyba z czytania po rozdziale kiedyś wzięłam od mojej siostry to tak czy siak chciałabym przeczytać. I no i przeczytam ją niedługo. Mam taką nadzieję. No i ostatnia książka jest to książka również mojej mamy, pożyczona Gdzie śpiewają raki, Delia Owens. Jest to bardzo popularna książka, jak i bardzo popularny film. Nie czytałam ani nie oglądałam. Przeczytałam kiedyś do czterdziestej strony na czytniku i, i przestałam czytać, a szkoda. Mm, zachwalała to moja siostra, zachwalała to moja mama. Mam nadzieję, że zachwalać będę również ja. Jest to historia dziewczyny, która wychowuje się w patologicznej rodzinie, później w, w małym miasteczku, później w tym małym miasteczku e, dochodzi do jakiegoś zabójstwa i, i z tego, co ogarniam, to chyba wszyscy, e, albo przynajmniej większość osób myśli, że to ona to zrobiła. A jaka jest prawda, no to muszę się dowiedzieć. I, i, i tak, no zachęcająca książka. Mam nadzieję, że skończę ją niedługo, bo od dawna chcę ją przeczytać i no nie wychodzi po prostu. I to tyle. Takie książki y, planuję przeczytać w te wakacje. Mam nadzieję, że mi się to uda. Naprawdę mam nadzieję, że mi się to uda. Y, albo przynajmniej, dobra, jeżeli przeczytam siedem książek z tych wszystkich, to będę z siebie bardzo, ale to bardzo zadowolona. No, to w sumie tyle. Y, napiszcie, jakie wy macie plany czytelnicze na wakacje i, i w sumie co planujecie wy przeczytać. Może ja się zainspiruję i dołożę jakąś książkę do tych stosików. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie. Mnie to na pewno bardzo motywuje do działania. I co? Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w sobotę. Pa!